Jak działa zakłamywanie rzeczywistości przez narcyza? To dzisiaj taki temat, który pozwoli Państwu zrozumieć, jak działa zakłamywanie rzeczywistości przez osobę zaburzoną narcystycznie. I przede wszystkim, jak nie stracić zaufania do siebie, bo to najważniejsze. I o tym właśnie będzie ten odcinek. Jeśli to temat jest dla Ciebie, wydaje Ci się interesujący, to zostań ze mną do końca filmu, subskrybuj ten kanał, a potem podziel się tym filmem z innymi. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dziękuję oczywiście za Waszą obecność. Zachęcam do subskrypcji kanału i dzielenia się tym materiałem, by jego treści, które przygotowuję, dotarły do jak największej liczby osób, ponieważ powinniśmy ten temat naświetlać w sposób jasny. W ten sposób pomagamy innym zrozumieć również, czym narcyzm jest i jakie skutki są wchodzenia w taką mm, relację z taką osobą, jak też unikać toksycznych osób i w jaki sposób chronić siebie i osoby, które kochamy, na przykład nasze dzieci. Więc witam Was serdecznie na kanale N B C Find Yourself. Ja na imię mam Beata. Na tym kanale rozmawiamy o nadużyciach emocjonalnych, duchowości i rozwoju osobistym. Ja dziękuję Wam wszystkim, nowym osobom również, za obecność i wsparcie, udostępnianie filmów oraz dzielenie się tym materiałem. Zachęcam Was wszystkich do subskrypcji i zostawienia mi łapki w górę oraz do komentowania. Oczywiście, jak zwykle zainteresowanych zapraszam do współpracy indywidualnej, zapraszam na konsultacje ze mną, ale nie tylko w temacie relacji trudnej, ponieważ prowadzę również coaching biznesowy i jestem life coachem. A teraz już zaczynajmy. Takie zachowanie, o którym Wam dzisiaj będę mówiła, dotyczy wszelkiej maści oprawców, osób narcystycznych, czyli wtedy, kiedy zmuszasz ich do wzięcia odpowiedzialności za swoje zachowanie. I bardzo dobitnie oddaje zakłamywanie rzeczywistości przez narcyza. Przedstawię Wam to może dzisiaj na przykładach. Zobacz, podejmujesz jakąś rozmowę z osobą narcystyczną i dajesz jej do zrozumienia, że wiesz, że ona zrobiła coś źle, coś złego. I chcesz z nim wprost o tym rozmawiać. I co się dzieje? Oczywiście, że on czy ona zaprzecza. Bo pierwszym krokiem ze strony narcyza, jak sam wiesz, jest wyparcie. Więc powie, że nigdy tego nie zrobiłem, nigdy tego nie powiedziałem, to nigdy się nie wydarzyło.
Tak robi każda antagonistyczna osoba. I ty to znasz. Zobacz, zawsze zaprzeczają. Jest to dla nich wygodne, ale też nie tylko. Ponieważ przez takie działanie zyskują oni więcej czasu dla siebie. Ale nie ustąpią. Będzie zakładać, że nie masz dowodu. Będzie wrzucał cię w poczucie winy. I w tym sęk, że będą zaprzeczali nawet wtedy, gdy ty masz dowody. Jeśli powiesz im, nie wiem, pokażesz im zdjęcia, pokażesz dowodu, dowody, nagrania, czy jakieś inne rzeczy, jak świadek, czy coś, co pokazuje, że naprawdę zrobili coś złego, to nigdy od niego nie dostaniesz odpowiedzi na twoje zarzuty, czy właściwie twoją konfrontację z faktami. Oni przejdą od razu do ataku i to będzie jazda bez trzymanki. Będą zachowywać się jak szaleńcy. Wyślą cię na terapię albo do psychiatry, będą grozić ci rozwodem, pozwem o zniesławienie, będą ci grozić, że coś ci zrobią. Lepiej się trzeba pilnować, bo mogą naprawdę zrujnować twoją reputację na zasadzie takiego okropnego, może okrucieństwa i zemsty. Powiedzą, myślisz, że masz coś na mnie? Poczekaj, aż zobaczysz, co ja mam dla ciebie. Faza jego ataku jest naprawdę bardzo wyczerpująca i przerażająca i szczerze Wam mówię, nawet jeśli Ty sam jesteś silna, jesteś wojownikiem, potrafisz stawiać opór, to pamiętaj, że on się nigdy nie męczy. Narcyzi się nie męczą. Taka sytuacja podsaca, podsyca go i karmi, więc to jest silny zawodnik. Ty natomiast bardzo szybko wyczerpiesz swoje baterie i zmęczysz się walką, bo jesteś osobą, która zazwyczaj na przykład unika konfliktów. I powiem Wam, że większość ludzi tak robi. Nie tylko ustępuje, ale często już w ogóle nie wraca do sprawy, nie porusza tej sprawy, wycofuje się zupełnie. Bo zazwyczaj to właśnie w tej fazie możesz mieć tą obawę, że informacje, które być może powierzyłeś jemu w zaufaniu, mogą być przekazane innym osobom i mogą zaszkodzić tobie bądź innym. Jeśli sprawa dotyczy na przykład pracy, firmy, jakichś tajemnic, to możesz obawiać się, że on zrobi z tego użytek i będzie niezły bałagan. I to prawda. Musisz zrozumieć, że wszystko, czego doświadczasz, to jest właśnie ten element procesu. I zobacz, na początku poruszasz się pewnie, bojowo, ale w trakcie walki zaczynasz się kurczyć w sobie i czujesz się po prostu niebezpiecznie. Czujesz się winna, czujesz, na przykład boisz się o swoje dzieci czy znajomych, którzy byli świadkami i stali za tobą, ale teraz znaleźli się w głupiej sytuacji. A dla narcyza jego odwet, który weźmie, pozwala mu tylko rozładować swoje napięcie.
Oni czują się, można powiedzieć, nawet lepiej, mają lepsze poczucie, że zdobyli przewagę, że cię zdominowali, ale to nie jest koniec. Gdy już opadną ich emocje, oni przejdą do ostatniej części tego procesu odwracania roli ofiary i sprawcy. Choć wszystkie fazy tego procesu, o którym mówię, tego cyklu są naprawdę okrutne, to ta jest wyjątkowo perfidna, bo jego zaprzeczenie, pozornie defensywne, obraca on w rolę ofiary. Czyli siebie przedstawia jako ofiarę, a ciebie jako atakującego lub stwarzającego problem. Zaczną mówić o takich rzeczach jak, że nie wiem, celujesz w niego, że to jest jakieś polowanie na niego, że ktoś na niego wiecznie czyha i wszyscy chcą go zniszczyć, zrujnować mu życie. Mówią, że na przykład ty nigdy nie chciałaś jego sukcesu, że też mu źle życzysz, jak inni, że mu też zazdrościsz, że nikt go nie rozumie, że nikt nie wierzy mu, kiedy on mówi prawdę, że wykorzystujesz to, a on przecież tak bardzo cię kocha i że go zawiodłaś i że tyle dla ciebie zrobił. Właśnie tak zmieniają siebie w ofiarę. Zostajesz wypstryknięta na dudka, jesteś skrzywdzony, skrzywdzona, zostałeś zraniony tylko dlatego, że chciałaś czy chciałeś, żeby osoba narcystyczna wzięła odpowiedzialność za swoje czyny, swoje zachowanie. I z poszkodowanej osoby wpadasz w rolę oprawcy i co gorsze, zaczynasz tak naprawdę się czuć. Podam Wam może kilka innych przykładów, bo myślę, że to jest ważne, żeby dokładnie zrozumieć, jak ten cykl wygląda. Chciałabym, żeby to było jasne, czy o wiele bardziej zrozumiałe. Zobacz, na przykład w pracy masz kolegę i znajdujesz jakieś takie dowody, potwierdzenia, że twój narcystyczny kolega zrobił coś nieuczciwego. Na przykład znajdujesz dowody, że on czerpie korzyści, czy przypisuje sobie zasługi za twoją pracę lub pracę innych kolegów w zespole. I co oczywiście wpływa na prowizję, premię czy na przykład awansowanie. I co? Postanawiasz odważnie po prostu przejść do rozmowy z nim, więc pytasz go, czy faktycznie tak jest, że on spija śmietankę i za pracę innych osób sam jest wynagradzany co miesiąc albo stara się o jakiś tam awans na przykład. On oczywiście odpowiada, że nie, no bo zaprzeczenie to jest pierwsze, co robi narcyz. Potem pyta cię zdziwiony, ale wiesz, o co chodzi? No przecież znasz mnie, przecież nie mógłbym czegoś takiego zrobić. Jestem przecież uczciwy, znamy się już tyle lat, wiesz, że dla mnie etyka zawodowa jest przede wszystkim.
Ty natomiast zaczynasz pokazywać mu dowody. Pokazujesz mu maile lub inne dowody jakiekolwiek, świadczące o tym, że on kłamie. I chcesz kontynuować normalnie, spokojnie rozmowę. Ale to już nie ma rozmowy, tylko jest atak, że chyba sobie jaja robisz, że to ci w ogóle odwaliło. Uważaj, ze mną tak nie potańczysz, nie pogrywaj tak. Będą cię szantażować, powiedzą, że szepną słówko prezesie o tym, co prezesowi czy, rządo, że, czy managementowi, o tym, co już do nich mówiłeś na ich temat. Powiedzą ci, że uważali cię za porządnego gościa, kumpla, że zawsze cię wspierali, że nigdy by nie przyszło mu do głowy, żeby ciebie wykorzystać, żeby być przeciwko tobie, ale powiedzą ci, ty natomiast jesteś inny, chcesz mnie zniszczyć, więc się lepiej pilnuj. I zobacz, co ty teraz myślisz. Myślisz sobie, czy to w ogóle było potrzebne, czy warte było tego. Już masz teraz inny problem, zaczynasz się martwić, musisz brać wszystko pod uwagę, to, to czym ci groził. I zobacz, co się dzieje. Odwrócone zostały zupełnie role ofiary i oprawcy. To on robi z siebie ofiarę, mówiąc, uwaga, to jest tutaj nagrywane, halo, halo, proszę tutaj, chcia-, ja chciałbym wam pokazać, jak jestem tu nękany w pracy i w pracy. I wszystkich będzie zwracał uwagę i będzie pokazywał, co się dzieje, powie, że to jest jakieś niezdrowe środowisko pracy. Będzie głosił swój monolog, że nie wiem, że zawsze czuł jakąś tutaj jakiś kwas ze strony osób, z którymi pracował, pracuje, że on się zawsze czuł jakoś nieswobodnie, że tylko dlaczego nikt nie miał odwagi mi o tym powiedzieć. Narcyz odegra taki spektakl, że naprawdę trudno jest uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. I taka jest dynamika w zaprzeczaniu i odwracaniu kota ogonem. Zobacz, gdy konfrontujesz narcystycznego partnera, o którym na przykład wiesz, że cię zdradza i chcesz tak spokojnie powiedzieć mu, słuchaj, no dowiedziałam się od ludzi, z którymi pracujesz, że spędzasz dużo czasu ostatnio z nowym kierownikiem swojego zespołu i nie powiedziałeś mi o tym, że jedziesz z nim na przykład na jakiś tam meeting, który będzie trwał kilka dni za granicą. Ponadto słyszałam na przykład, że ktoś widział, że się całowaliście po ostatniej imprezie. Możesz mi wyjaśnić, co się dzieje? A on co zrobi? No zaprzeczy. Oczywiście powie, coś ty, co ty wymyślasz? Oczywiście, że to nie jest prawdą, a ludzie po prostu zawsze gadają jakieś bzdury. Ty jednak uparcie kontynuujesz, wiesz, Powiesz, wiesz co, czuję się trochę zagrożona, ponieważ ta kobieta to bardzo atrakcyjna kobieta. I co usłyszysz znowu? Zaprzeczenie. On powie, atrakcyjna? Hmm, nie, nie zauważyłem nic szczególnego. Popatrz, zaprzeczenie za zaprzeczeniem i to nie jest koniec. Wyciągasz dowody, zdjęcia, które dostałaś od koleżanki, na którym widoczne jest absolutnie ja, w jasny sposób, co robi twój partner i ta w ogóle nieatrakcyjna nowa szefowa. I koniec rozmowy. Teraz dostaniesz za swoje. Teraz usłyszysz, że go nie wspierasz, że niczego nie jest, z niczego nie jesteś zadowolona, że jesteś za mało ambitna, że utyłaś po dzieciach, że nic ci się nie chce, że seksu w ogóle w tym domu nie ma, że zachowujesz się jak paranoiczka, że on ma tego dosyć, że w ogóle zejdź ze mnie, weź mnie nie prowokuj, zacznie cię straszyć, że jak się wkurzy, to dopiero go poznasz, że po cholerę w ogóle wracasz do tych bzdur i tak dalej, i tak dalej. Że powie na przykład, nie psuj sobie tego życia, które masz, ani nie psuj tego dzieciom, że twoja rodzina zawsze mówiła, że będą z tobą problemy i powie ci, że będzie musiał ich o tym powiadomić, że coraz większy problem polega na tym, że ty właśnie taka jesteś. I masz atak. I masz odwrócenie ról ofiary i oprawcy. Kiedy jesteś zalana atakiem w stylu w tym domu zawsze to ja pracuję do późna, zawsze to ja muszę ciągle podróżować i radzić sobie ze stresem związanym z moją pracą. I po co to robię? No po to, żebyś to ty mogła mnie teraz krytykować i obrażać, że ci za mało czasu poświęcam. A przecież razem i tak znacznie więcej spędzamy czasu ze sobą niż jakikolwiek normalny mąż ze swoją żoną. Dlaczego w kółko mnie atakujesz? Dlaczego tak o mnie myślisz? Kto, kto dał nam to takie cudowne, sielankowe życie? No kto? Z nieba nam przecież nie leci. I widzisz już, że te odwrócone role ofiary i oprawcy są naprawdę toksyczne. Właśnie ta ostatnia część, czyli to odwrócenie konkretne tej sytuacji, gdy to on popełnił błąd, jest główną częścią gaslightingu, ponieważ jeśli na początku nie masz świadomości, że odbywa się ten cykl, to będziesz brnąć w obronę wszystkich tych nonsensownych argumentów, którymi oni strzelają w twoją stronę. Zaczniesz bronić się w różny sposób. Będziesz się tłumaczyć, powiesz, no przecież ja dawałam ci zawsze wsparcie, że wcale tak nie wydaję dużo pieniędzy, że przecież jestem wdzięczna za to życie, które nam dajesz i tak dalej. Ale do niego to już w ogóle nie dociera. Rola została odwrócona. Teraz ty czujesz się winna. Zaczynasz się tłumaczyć, a tak naprawdę wszystko się rozpada na milion kawałków.
Zaprzeczenie, atak, odwrócenie roli ofiary i sprawcy. To jest to, co oni robią. To robią osoby antagonistyczne i niech to będzie Twoje zadanie domowe. Przyjrzyj się uważnie swojej relacji, przyjrzyj się, zapisuj, przyglądaj się, a kiedy emocje opadną, zauważ ten typ zachowania, żeby zdać sobie sprawę, że to nie Ty tracisz zmysły, że wszystko z Tobą jest naprawdę okej. Kochani, nie dajmy sobie wmówić, co oni próbują nam zrobić. Nie wierzcie w żadne słowo, po prostu sprawdzajcie to. Szukajcie pomocy i wsparcia, które będzie dla Ciebie punktem odniesienia dla jego przekłamywania rzeczywistości. Czego ja Wam z całego serca życzę. I na koniec mam dla Was informację. Kurs Przemiana, duża zmiana małymi krokami jest z pewnością dla Ciebie. Przeczytaj więc opis pod tym filmem, jeśli chcesz tej zmiany, zmiany w swoim życiu, to potraktuj tą decyzję bardzo poważnie. I jak zwykle zapraszam na konsultacje indywidualne. A na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.